Nikola, uczciłeś swoje urodziny bramką i generalnie zwycięstwo za trzy punkty w Gdańsku, bardzo efektownym. Powiedz z swojej perspektywy, jak ocenisz grę drużyny, czy ten plan w stu procentach został dzisiaj wykonany?
No myślę, że ilość bramek, bramek, którą dzisiaj udało nam się strzelić, pokazuje, że zrealizowałyśmy plan na ten mecz. Fajnie, bo powtórzyłyśmy wynik z poprzedniej rundy. To na pewno cieszy, ilość strzelonych bramek, ilość sytuacji, bo tych bramek mogło być zdecydowanie więcej. A co do samego meczu, to uważam, że w pierwszej połowie cała kontrola była po naszej stronie. W drugiej również, ale, ale wiadomo, że jeszcze wiele rzeczy jest przed nami do poprawy, i, ale wciąż będziemy szły w dobrym kierunku w celu rozwoju i, i tak dalej.
Jeżeli chodzi o wynik, to on wskazuje na jednostronny przebieg widowiska, natomiast Gdańsk postawił się, walczył o bramki, także przyznam, że tutaj koncentracja przez dziesięć minut była absolutnie kluczowa.
Tak, dokładnie. Na pewno cieszy, że, że pomimo tylu sytuacji Gdańska, mimo tego, że nie były one na tyle groźne, żeby, żeby tych bramek było jeszcze więcej, ale nasza obrona była szczelna, pracowałyśmy mocno w defensywie i, i ten wynik na pewno nas cieszy.
Teraz misja Lublin i finał Orlenu Pucharu Polski. Na pewno duża sprawa i duża ekscytacja i koncentracja, jako że to jest wyjątkowe wydarzenie generalnie w historii kobiecej sekcji GieKSy.
Tak, dokładnie, ale nie ukrywam, że tutaj skupiałyśmy się dzisiaj na meczu w Gdańsku. Dzisiaj był nasz kolejny finał do mistrzostwa. Za tydzień gramy finał Pucharu Polski. I tak do każdego meczu będziemy podchodzić. Nie chcę powiedzieć, że następny, że mecz za tydzień będzie każdym kolejnym, bo ten mecz będzie miał lepszą laurkę niż, niż inne, ale na pewno będziemy skoncentrowane, pewne siebie. Przepracujemy mocno tydzień i, i mam nadzieję, że mecz wygramy.